Haj, dzień dobry! Witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Od samego rana mamy ogromny problem. Widzowie, mamy problem.
Problem.
Co tam się stało?
Włosy lala.
Płacze Lala? No zobaczcie. Karmimy ją, bujamy ją i nam Pepa płacze. Masz już, nalałaś mleko? No nalała, dobra.
Tak.
Zobacz, jak pije, ona chyba głodna była. No co ty, Laura?
Co?
No jeść jej nie dałaś.
Co?
No i nie dałaś jej jeść.
Proszę, proszę jeść.
Laura. No, jabłuszko może jej daj.
Okroję.
Pokroisz jej. No, widzicie? Pepa głodna i się dziwi, że płacze.
Proszę Pepa, jabłuszko na miseczki.
No, widzisz? Super.
Ciastko zrobić?
Ciastko zrobić?
Mamie? Zrobić ci ciastko, mama?
A teraz zapraszamy was do garów. Zrobimy ten ala strogonow, który miał być wczoraj. Ja mam kawałek piersi z indyka. Miała być pasata do tego, ale się okazało, że Dawid zamiast pasaty kupił tylko koncentrat pomidorowy. Z tego co mamy, to zrobimy. Ugotowałam już ryż, dałam cebulę, czosnek, paprykę, marchewkę. Przepiękny słoik ogórków kiszonych z piwnicy. Tu jest właśnie ta pierś z indyka. No i muszę zaprosić moją pomocnicę do krojenia pieczarek. Zapraszam.
Pomogę ci pokroj. To moje jest? Cześć widzowie.
Jeszcze raz, cześć widzowie.
Cześć widzowie.
Co my kroimy?
Kroimy pieczarki.
Pieczarki, widzicie? Uważaj na paluszki, ty! Proszę tu brać. Proszę. Dobra, na razie tyle, tak? No i no te zabaweczki tu na bok może. Proszę o pomoc, tak?
Oponu.
No proszę, kroimy. Ja też kroję tutaj, tak?
Pepe.
Jakby pani mogła, to plasterki poprosimy. <laughs> Dobrze?
Mamo, nie mogę krosiły, nie mam.
Siły nie masz?
Tak.
No to weź te mniejsze, jak nie masz siły. O, Mir miałczy. Powiedz, Mirku, szmirku.
Śmirku, śmirku.
Co ty? O, zabawkę ci wziął. Ale Mir.
Ale głupi, głupi.
No, kroimy. Jak głupi, nie wolno tak mówić. Nieładnie tak. Pożyczył sobie, potem ci odda.
Potem mi odda.
No pewnie, że ci odda.
Dziękuję, Mirek.
Dziękuję, Mirek. Poczekaj, daj, no bo coś ci deska jeździ, nie? Pani kochana, coś ci deska jeździ.
Mogę?
No już, tylko patrz, bo ci deska jeździ teraz. O, proszę.
Teraz mam jeździć.
To już ci nie będzie jeździła, no, proszę.
Tutaj nie jeździ mama?
No, proszę, kroimy.
Patrz, kroi dużo.
No super ci wychodzi.
Patrz,
Uważaj na paluszki, tak? Żebyś nie miała ała, dobrze?
Nie mogę, siły nie mam.
To daj tego. Ten jest, to weź te, krój tu, patrz.
Tak?
Proszę, na tych próbuj, no. Bardzo dobrze, super.
I ten?
No.
Mama, nie mogę siły.
Masz siłę.
Mam siłę.
Trzymaj dobrze, no. Super ci idzie, zobacz.
Oskroję puchy. Patrz, to są takie umienione.
Bardzo dobrze ci idzie.
Mama umyła?
Umyłam. Widzicie, jaka kontrola? Czy mama umyła?
Mama umyła już?
No.
O, mama.
No, kroj.
Przychodzi myje.
Wychodzi ci, no super ci wychodzi. Uważaj tylko na paluszki, tak?
Na chwilę wyleciała.
No, będzie leciała krew wtedy, zgadza się.
Zgadza się.
No, musisz uważać, tak? Tu proszę. Dobrze, to te dla ciebie jeszcze, tak? A te już mogę zabrać? To już pokrojone, czy jeszcze nie?
Nie. Pokrojony jestem.
Te to chyba już pokrojone, czekaj. To już do garka. Te daj.
Tak.
A tu jeszcze pokrój te. Te jeszcze proszę wszystkie tu pokroić.
Pokrojony.
Daj, to do garka, to do garka. Proszę jeszcze mi pokroić, tak?
Ten jest do garka ten.
No to co do garka, to mi tu odkładaj. Ale ty super kroisz. Coraz lepiej ci idzie. Ja pokroję.
Kutaczek?
No. Indyczek to jest.
Nie mogę.
Nie, kurczaczka ty nie możesz kroić, bo to jest surowe, wiesz?
Nie mogę.
Nie, ty pieczarki. Bardzo dobrze ci idzie z pieczarkami.
Mama.
No, mama pokroi tu indyka.
Koplosić masz.
Nie, no a te, no co ty mi dajesz? Przecież to jest niepokrojone, no pani kochana.
Po.
No proszę mi tu pokroić.
Pokroję.
Pani oszukuje?
Poszukuję.
Co, wolne już?
Co?
Wolne w kuchni? Co, pani do domu już idzie? Skończyła pani pracę?
Nie.
Nie, no to dalej, kroimy. O Boże, kto tu jest? Zobaczcie. Kto tu jest? Ryszard! Ty draniu. A tu?
Malwinka.
Malwinka. Widzisz? Przyszli zobaczyć, jak ładnie kroisz.
Patrz, Malwinka na mnie.
Patrz, Malwinka, na mnie.
Patrz, Bazyl.
Patrz, Bazyl.
Patrz na mnie. Krosak.
Patrzy na ciebie Bazyl? Bazyl siedzi na parapecie. Chyba patrzy na ciebie, zobacz.
Patrz.
To jest Bazyl, ja kroję.
Ja kroję. To one tata będzie jadł.
No tata będzie jadł, robimy obiad dla taty, tak? Powiesz, że pomagałaś.
Świeczki są to do, do garka te są, a te są te dobre.
Te już do garka? Dobrze, to daj. A te jeszcze proszę pokroić tu daj. To już też do garka. Tu jeszcze mi proszę pokroić.
Patrz, do garka wszystko.
Nie, no jeszcze proszę mi tu pokroić tu. To jeszcze proszę trochę pokroić. Dobrze? Poproszę jeszcze. I już będzie koniec.
Już będzie koniec.
No, proszę jeszcze mi pokroić.
Nie mam siły.
Nie masz siły? Bardzo dobrze ci idzie. Super ci idzie.
Wszystko to wszystko, wszystko według garnka.
Dobrze.
Ja to pokroię te. To chyba wszystko weź.
To już można wziąć? A to?
Może. A to pokroisz te.
Dobrze, to proszę jeszcze mi pokroić. Ja tu czekaj, ja tu zbieram. Tą też jeszcze proszę pokroić.
Tą też?
No i super, będzie pokrojone wszystko.
I pokrojone.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Koniec. Koniec.
Dziękuję.
Koniec.
Tak. Może idź zobacz, czy ta Pepa.
Kroimy.
Ona chyba płacze znowu, obudziła się, szybko. Leć do niej, mleko jej daj, szybko. Co ta Pepa ci tak płacze, to ja nie wiem.
Pepa, Pepa, płacze znowu.
Co?
Papa mną płacze. Mama.
No to daj jej jeść.
Nie dam jej. Mama, nie mam nóż.
Hmm?
Mama, trzeba.
Nie, już koniec jest.
Nóż?
Pepa płakała?
Tak.
Czemu?
Przytuliłam go.
Przytuliłaś ją?
Tak.
Jak ją przytuliłaś, jak ona leży na podłodze?
Co?
Jak ty ją przytuliłaś, jak ona na podłodze leży? Do łóżeczka ją szybko przykryj ją kocykiem, dalej.
Cześć!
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 Cześć widzowie!
Cześć!
Cześć, buziaczka.
Nie.
O, no tak myślałam, że to nie ta okazja. Uważaj, bo się w główkę uderzysz. I tu jak możecie zobaczyć, gulasz pyrka. Teściowa uratowała sytuację, bo jest dosłownie łyżka śmietany. Także to już później na koniec dam. Trochę musztardy, trochę keczupu, trochę papryki. O, papryki słodkiej muszę wsypać, czekajcie.
O matko!
No.
Pomóż się! Pomóż!
A poczekaj, bo nie wiem, czy dam radę. Tam musimy, w tamtym. Tu. Połóż to pudełko. Tu w tą, chodź tu mi pomóż. Czekaj, chodź tu jeszcze. Pomóż mi. Jeszcze pchaj. Mocno. Dobra. Okej, udało nam się. Dziękuję ci bardzo za pomoc.
Otwórz mi!
Przecież w tą stronę to wcale nie widać tego, nie?
Otwórz sobie!
No trudno, takie warunki w domu. Tam okno, tu okno, wszędzie okna. Nie, jednak zrobimy to w tą stronę. Słuchajcie, to jest ten odkurzacz, o którym wam mówiłam ostatnio, że jest do współpracy. I ja oczywiście nie mam wszystkich odkurzaczy, których testowałam, no bo tam było ich chyba już około dziesięciu. Chyba mogło być z dziesięć, no to no dziesięć odkurzaczy w domu, nie? No daj ta spokój. Także mamy kolejny odkurzacz do współpracy, zobaczymy. I to jest fajne, wiecie? Bo później yy, na przykład gdy coś chcecie, no to ja mam już jakiś wgląd na te odkurzacze, które przetestowałam, który był najlepszy. Na przykład dlaczego nie mam tego, dlaczego nie mam tamtego, możecie się pytać. Yy, czy któryś uważałam wtedy, że był lepszy, dlatego tamtego na przykład yy, się yy, pozbyłam. O ludzie, jakie to ciężkie.
A ty się psem śmiesz?
A, bo on tu siedzi, bo tu jest w ogóle sam odkurzacz, dobrze. Mirku, Szmirku, czy ty musisz akurat tu teraz? Ja wiem, no wiecie, jest karton, jest impreza. Oni tu zaraz będą szaleć.
Tu, tu mam kurzać?
No, Laura, musimy to wyjąć.
Wyjąć.
Nie, nie, poczekaj, bo to...
Co?
Aha, poczekaj. O ludzie, poczekaj. Mama musi to wyjąć.
Ja to mama kurza? Boję się kurzacza.
Boisz się odkurzacza?
Tak.
Jezus! Mirek, szmirek. Dobra, macie na razie karton. Albo i nie, poczekajcie. Jezu, jakie wąchanie tu jest. No matko kochana.
Może ktoś kurzacz. Pomagam ci, mama, pomagam.
Pomagasz mi?
Tak.
No daj, musimy to...
Wiem odkurzacz.
No, zobacz.
Co to?
Ale wygląda ładnie, naprawdę. O, czekaj, tu mamy jakieś...
Wyglądamy ładnie. Odkurzacz.
Nie, tu tylko pudełko. Zobacz.
Wow! Mama, patrz, co to jest?
O, choinka, zobacz.
Choinka?
Szczotka. Ale nie, nie, poczekaj. Na razie nie, bo to ta szczotka zaraz nam tak zginie, że my jej później nie znajdziemy. Dobra. Musimy otworzyć najważniejsze. Gdzie ty jesteś? Jest. Jest. Siedzi Laura. Zobacz.
Co to?
Ale tak szczerze, no to od razu mogę powiedzieć, że na przykład designem ten, co mam ostatni, ten biały, ten jakie ma tu, patrzcie, wirki. O kurza melodia. O kurza melodia. To będzie testowanko. Ja kocham testować odkurzacze, naprawdę.
A skórza to jest? Skórza nie mogę włączać?
Będziesz chciała włączyć?
Nie boję się.
Boisz się odkurzacza?
Nie się włączy.
No na razie nie włączamy, bo jeszcze nie wiemy jak. Ja chyba zaczęłam gadać, ale nie skończyłam, że designem to ten jest chyba najlepszy. Naj, najładniejszy z tych, z, z tego typu. Czekajcie, jakieś kable. O, dodatkowe te szmateczki. No te, no. Dobra, czekajcie, to to mamy dodatkowe. Dobra, dodatkowe to. I tu coś jeszcze, Laura, mamy.
Co to?
No właśnie, nie wiem.
Nie wiem.
Poczekaj, co to jest? To są woreczki? On jest workowy? Patrzcie.
Worki.
Worki?
No, poczekaj, musimy tu jednak chyba zajrzeć do tego odkurzacza porządnie.
Lecę.
Nie włączamy jeszcze, nie bój się. No co ty odkurzacza się boisz, Laura?
Włączę jeszcze.
No przyznaję, że designem to mi się podoba najbardziej ze wszystkich. Czekajcie, jakby tu... Bo to wszystko przecież podobnie działa, nie? Dobra. Aha, tu mamy pojemnik na brud, dobra. Tu już mamy szczotki zamontowane. O, przycisk resetu, co też jest fajne. Dobra, a ten worek to gdzie się wkłada? Czekajcie, może tu się wkłada ten worek. A, zobacz, Laura.
Co? A?
Mamy czysta woda, brudna woda i patrzcie, tu jest woreczek, że w końcu nam te fafoły nie będą latać. Wow!
Wow!
Powiem ci, Laura, że ciekawe rozwiązanie, zobaczymy. No ale naprawdę z designu?
Zobaczymy.
No najładniejszy, zobaczcie.
Patrz, tutaj wyleci.
Oczywiście kwestia gustu, nie?
A tu wyleci?
No, ale ten wyświetlacz jaki ładny.
Nie się boję się.
Naprawdę, no na razie, no wiecie, to, że...
Mama, boję się.
Jezu, ona coś już... Laura, cicho, bo pani coś do nas mówi.
Boję się.
Boisz się pani? Jak się boisz odkurzacza? Przecież mamy takie dwa już. A ty się boisz?
Mamo, tu
Patrz, Rysiu z Malwinką się piorą na schodach. Powiedz, Rysiu!
Rysiu.
Nie bij narzeczonej!
Nie bij.
O, widzicie, bo to jest tak raz dziennie narzeczeństwo musi sobie wkropić. Taka pralnia mini. Ale nie to, że trzeba ich rozdzielać czy coś, tylko po prostu jest taka zabawa, nie? Jak to koty. Nie mamy dzięki Bogu zgrzytów, powiedz.
Mój,
No boisz się?
mówi panie coś?
No pani tu coś mówi, chodź zobacz. Na razie tutaj podłączyłam ten odkurzacz, bo chcę zobaczyć, jak to będzie działać. Oczywiście pierwsze co, to zawsze mnie interesuje, jak on głośno chodzi. <laughs> To chyba każdego, nie?
Connection between the main unit and the cleaning base station is normal.
Mir.
Charging.
Mir. Mir. Nie przeszkadzaj pani, Mir. Winka, nie bój się. Oni to też są odwaleni, naprawdę. Tyle już tych odkurzaczy w domu jeździ, a oni dalej są zdziwieni.
Between the main unit and the cleaning base station.
Ryszard.
Co robi kurzacz?
Co robi kurzacz?
Co kurzacz robi?
Yy, moczy się. Tam ma taką szmateczkę i się moczy, wiesz? Taka ściereczka.
To tam będzie chodził?
No będzie chodził. Czekamy?
Czekamy.
Coś wiruje. Na razie cicho chodzi, nie? Jak słyszycie?
Nie?
Znaczy on jeszcze nie jeździ, bo on tam moczy sobie te wkładki pod spodem.
Mama nie chodzi będzie?
Mhm.
Boi się.
Ta pani tu przyjedzie.
Co? Tak?
No. Wiesz, my już mamy różne, nie? Marzena, Grażyna.
Rysiu się nie boi.
Zobaczymy, co tutaj pani nam przedstawi. Tańczy, śpiewa. <gasps>
Chodził.
Co to?
Co to?
Co ona robi?
Co ona robi?
Oszalała?
Oszalała?
Czekaj. Jedzie. Jedzie.
Nie chcę, boję się.
No co się boisz? Zobacz. Ona jedzie.
Co? Malwina się boi. Malwina się boi.
Malwina to się zawsze boi.
Patrz. Jedzie.
Mhm.
Widzisz, wylałaś tu.
No bo ona sprząta podłogę. Gdzież ta pani myje podłogę? Ona tak myje podłogę jak ta druga nasza pani z korytarza.
Jedzie?
Właśnie nie wiem, gdzie pojechała. Zapytaj się jej. Gdzie pani pojechała?
Gdzie pojechałaś?
Jemy gulasz.
Ja mieszam.
Mieszasz? No twój już tak trochę bardziej przestygł. Wiesz? Pycha, nie? <laughs> Pycha?
Słyszałam.
Pyszarka? Mhm.
A buzi ma pisać.
Mhm. Powiem wam, że taką mieliśmy ochotę na ryż. Naprawdę dawno nie było. A ten garnuszek, który mamy, to jak Dawid weźmie jeszcze do pracy, no to nie wiem, czy jutro będzie obiad, więc mm, jest szansa, że jutro zrobimy sobie jakiś ala azjatycki zasmażany ryż może?
Mama ja.
O, o, o. O, tu leży. Kto tu leży? Kim pani jest? Halo, dzień dobry. Kim pani jest? Kim pani jest? Jak pani ma na imię?
Ania.
Ania? Widzowie?
Ania.
Jakaś Ania tu jest?
Ania.
Cześć, Ania. O, o nie, uważaj, bo tu kaktusik. To nie wolno dotykać, wiesz, bo to kuje.
Kuje.
No, słuchajcie, chciałam wam pokazać kilka nowości roślinnych, które się u mnie pojawiły. I tak może zaczniemy od tej... Jedną już miałam. A może zaczniemy od tej, która tak najbardziej mnie zachwyciła.
Lecę tam.
I spójrzcie na to. To jest Eufobia marmorata. Zróbmy jej jakieś zbliżenie. Czyli wilczomlecz. No na żywo wygląda bosko.
A ten nie kuje.
Taka piękna donica do niego.
A ten nie kuje.
No po prostu wow.
Kuje tam. Tamto.
Naprawdę, naprawdę wow.
Tamto nie kuje. Tamto nie kuje.
To mamy pierwszą rzecz. Drugą rzecz, na którą się zdecydowałam i w ogóle nie wierzę, że ja się zaczęłam tak bardzo interesować roślinami w momencie, gdy te kolekcjonerskie rośliny, które były bardzo drogie, to ich ceny pospadały na łeb, na szyję.
Tam, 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 to. Tamto.
I tak właśnie stało się. Zobaczymy, co z nią będzie, bo ona tak trochę klapła po podróży i zobaczcie, to jest Monstera Adansonii Variegata.
Mama, tata.
Ja w ogóle nie wierzę, że mam sadzonkę tej rośliny. No i tak, i teraz można takie ciutkie większe za dwieście pięćdziesiąt kupić.
Ale ja mam sadzonkę, ja nie wierzę po prostu w to. Tak samo mam Monsterę Mint, która jeszcze kilka lat temu kosztowała pięć tysięcy złotych nawet. No ja nie jestem taka odjechana, żeby kupować rośliny za tyle pieniędzy, nawet jakby, choćby nie wiadomo jak bardzo mi się podobały, to nie. Teraz kolejna roślina, która bardzo mi się podoba. I w ogóle przyjechał, zobaczcie jaki cudny okaz. Begonia masoniana. Ona jest, wiecie co, ona jest w ogóle taka jak język kota. Tylko z tymi begoniami tego typu jest pewien problem, że one wymagają bardzo wysokiej wilgotności powietrza, bo po prostu w przeciwnym razie, o nawet tutaj jest taki listek, nie wiem czy to będzie widać, tu jest taki listek i on się robi suchy do tego stopnia, że nie tak jak na niektórych roślinach, że on sobie tak będzie siedział, jak go dotkniecie, to jest dosłownie taki kruchy jak chips. Normalnie się kruszy, chips. Ale no zobaczcie, i stwierdziłam, że podejmuję wyzwanie. Jaki okaz w ogóle!
Mama, to kuje, to kuje.
No tu jestem w szoku. Wyjątkowo jestem w szoku.
To kuje.
Dobrze, i może drugą begonię, którą wiecie, że ostatnio się czaiłam na nią. I zobaczcie, jaki fajny okaz. To zamówiłam na Jungle Boogie. Yy, ona chyba czterdzieści pięć złotych kosztowała, bo ona tak teraz ogólnie się mniej więcej w tych cenach kalkuluje. Tam za trzydzieści dwa widziałam, ale były dużo chudsze.
Kua, kuje, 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 kuje.
Więc mi się wydaje, że cena jest bardzo dobra i sadzonka jest bardzo ładna. I ja tą begonię właśnie już miałam, ale ona pojawiła się u mnie w domu w momencie, gdy ja złamałam nogę. To znaczy ciutkę wcześniej, mimo najszczerszych starań mojej rodziny. Niektóre rośliny w tym czasie, gdy ja właśnie byłam no, przykuta do łóżka, to po prostu mi zwiędły, zasuszyli mi je, no i dlatego tak było. Także słuchajcie, zobaczcie, mam w końcu begonię. Też się z nią zmierzę. No zobaczymy, też podobno jest trudniejsza. No jak nie, to nie, no przecież no nikogo tutaj nie zmusimy, nie? Jeszcze dwie rośliny. To większy okaz, mimo że ja mam ten okaz, ale ja mam taki mały i nawet nie mam wykształconego ani jednego takiego liścia. Philodendron Florida, czy tam Flo- Florida Ghost. To jest ten, który jak młode listki wychodzą, ten to jest trochę już ciemniejszy. Młode liście wychodzą takie jasne, to tak bajecznie wygląda i one później zmieniają barwę i robią się zielone. I w momencie, gdy mamy kilka młodych liści, które wychodzą i są takie jasne, no wygląda to po prostu bajecznie.
Tam tu i
Dlatego tamtą Floridę, którą mam, taką malutką, ja będę chciała sprzedać, bo nie chcę mieć dwóch egzemplarzy, skoro ten już mam taki duży i wyrośnięty, także tamten będę chciała sprzedać.
nie zabity, nie zabity.
A wygląda bosko, widzicie? Ten liść jest trochę ciemniejszy, więc on jak wychodzi świeży, to jest dużo jaśniejszy i to wygląda bosko. I ostatnia roślina, na którą się zdecydowałam, to jest roślina pnąca, ale niestety, zobaczcie tutaj, ten, ta łodyga się złamała w transporcie. No, ta łodyga się tutaj, jeszcze ta długa. Hmm. Mieliśmy trzy długie, a mamy dwie długie. I to jest Senecio Mycanoides.
A tam
On ma takie jakby sukulentne te liście trochę. W ogóle zobaczcie, jakie fajne nerwy ma. Pod spodem jest, czekajcie, nie chcę sobie go znowu już tutaj połamać. Od spodu jest taki fioletowy, bordowy, piękny ten kolor ma. No i mm, Złamało mi się tutaj. No, także kolejna roślina pnąca, zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Podobno te senecja tego typu nie są trudne. Także mamy Senecio mycanoides. No zobaczymy, jak on... No. Nie wiem, jak to kamera przedstawia, ale na żywo ta eufobia wygląda nieziemsko. Jakby ktoś miał taką rozkminę, czemu ten słoik w środku jest taki czarny, to dlatego, że tutaj jest węgiel. Bo ja rozmnażam w wodzie z dodatkiem rozkruszonego węgla. Węgiel zapobiega mm, temu, że roślina gnije, pleśnieje i tak dalej. Oczywiście mimo wszystko czasami też się w tym zdarza, ale jednak tutaj nam chroni. I ja tego węgla wsypuję tak dosyć, dosyć, ale zaraz ją chyba dam w coś innego, bo to jest po prostu za duże. Czy mam jeszcze jakieś swoje zachcianki? No oczywiście, że tak. W sumie miałam trzy takie największe. To właśnie była ta Monstera Adansonii Variegata. Yy, kolejna to jest, można już powiedzieć, przeżytek. Większość ludzi już ją ma, a ja jej nie mam. Monstera Deliciosa Variegata oraz Monstera Thai Constellation, którą ja mam. Ale ja mam tą małą taką, którą wypuścili tam wtedy w sklepach. I chcę się pokusić o taki duży, dorosły okaz, bo one teraz są naprawdę no, w dużo lepszych cenach niż kiedyś były, więc te dwie mam na oku tak bardzo, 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 bardzo. Przyszłam do góry i odkryłam wciornastki, rozumiecie to? No krew by cię nie zalała. Nie wiem, co to było, ale to tak z radości. Stwierdziłam, że tak przelecę dalej. Ja tak patrzę, a mi kuźwa zakwitło, zobaczcie. Spójrzcie, to epifylum, patrzcie, pierwszy raz. No spójrzcie. Czekajcie, jak to wam pokazać? Zobaczcie. No niesamowite, wow. Jestem w szoku. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Przecież to się nie może inaczej odbyć, jak bez foteczki. No trzeba, no ludzie. No jestem w szoczku, panie kochany, jestem w szoczku. A tutaj nadal leży mój regał z Ikei i przecież jak on dzisiaj tego nie złoży, to uwierzcie mi, że ten chłop nie będzie miał życia. Co nie zmienia faktu, że jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie subskrypcję, kciuka do góry, a ja zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć!
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.